Serdecznie, jest z nami Adam Kusior. Porozmawiamy dzisiaj chwilkę o występie. Czy jest możliwy występ zawodowego boksera na olimpiadzie? Wiemy o tym, że myśli o tym Kliczko. Pokazała się też taka informacja prasowa, że myśli o tym Artur Szpilka, że chciałby zdobyć medal na olimpiadzie. Czy w ogóle takie rzeczy są możliwe? Uwarunkowania prawne, regulaminowe pozwalają na takie rozwiązanie?
Uwarunkowania pozwalają, AIBA teraz zapytała większość światowych federacji o ich zdanie. Wiem, że światowe federacje do 6 lutego bodajże miały swoją opinię wygłosić, wysłać ją do AIBA, ale drugą rzeczą, którą AIBA zrobiła, to było zebranie w Manchesterze, gdzie poszczególne komisje AIBowskie, ich 6, radziły nad tym faktem i wiem, że większość rekomendacji komisji jest taka, żeby dopuścić możliwość startu zawodników zawodowych w Igrzyskach Olimpijskich. Ale te rekomendacje muszą być jeszcze zatwierdzone przez Komitet Wykonawczy AIBA.
Czyli bokserzy zawodowi muszą wysłać, rozumiem, jakieś stosowne zawiadomienie i wystąpić w turnieju kwalifikacyjnym, tak?
Muszą tak, wysłać swoje aplikacje, AIBA się tym aplikacjom przyjrzy, każdej z osobna. Następnie organizujemy turniej dla zawodników APB i WSB, dla tego boksu naszego AIBowskiego. Do tego turnieju powinni być dołączeni ci zawodnicy profesjonalni, którzy się spotkają z naszymi zawodnikami profesjonalnymi. No i tam, gdzie jest odpowiednia ilość miejsc, tam chyba do 5 nawet jest miejsc w niektórych kategoriach wagowych, jeżeli przebrną przez ten system eliminacji i walk, no to dlaczego nie?
A jakie są kryteria rozpatrywania tych, nazwijmy to, podań, zgłoszeń?
A póki co nie ma żadnych kryteriów. Myślę, że każdy zawodnik zawodowy mieszczący się w wieku, czyli 18-40 lat, mógłby taką aplikację złożyć. Oczywiście mówi się również o tym, że AIBA ma 5 takich białych kart, na które mogłaby dopuścić zawodnika profesjonalnego, ale ja myślę, że te 5 białych kart to jest dla tych biednych federacji, którym nie udało się zakwalifikować przez cały ten system kwalifikacyjny do Igrzysk Olimpijskich, bądź z jakiegoś innego powodu, i na te miejsca są jakby te karty przeznaczone. Natomiast czy dla zawodników zagranicznych zawodowych? Może. Trudno mi to powiedzieć.
To ja jeszcze zapytam o połączenie jakby APB zawodników z WSB z boksem zawodowym, bo zdarzyły się już takie przypadki, że ci zawodnicy walczyli na galach stricte profesjonalnych. To jest celowe rozwiązanie AIBY? AIBA zezwala na takie działanie?
Znaczy, AIBA otworzyła drzwi przed boksem zawodowym. Kiedyś te drzwi zamknęła, dzisiaj otwiera znowu i była gala Kliczki organizowana chyba w Niemczech. Tam jedna walka była zawodników APB, podobno się bardzo dobrze oglądała, to się bardzo to ludziom podobało, ten sposób.
No właśnie marketingowo to jest bardzo dobry ruch.
I ja myślę, że no nie wiem, jak się poszczególne federacje wypowiedziały. Wiem, że nasza wypowiedziała się za tak, na tak.
Mhm.
Natomiast czy inne powiedziały też tak, trudno mi jest powiedzieć, bo nie znam tego wyniku tego głosowania powiedzmy. Natomiast ruch jest właściwy, uważam. No, powinien być jeden boks.
No dobra.
Ale też czytam albo słucham wypowiedzi ludzi z boksu zawodowego, na przykład Sulejman, który się wypowiada bardzo krytycznie na temat tego posunięcia AIBA.
No jemu akurat się nie dziwię, bo wietrzy w tym duże zagrożenie dla swojej organizacji, dla WBC, więc wcale mnie to nie dziwi, że
Wie pan, wcale nie jest powiedziane, że zawodnik zawodowy w walce 3 razy 3 minuty na warunkach aibowskich ma wygrać. No. My mamy naprawdę kilkunastu świetnych bokserów, z którymi w ich kategorii wagowej praktycznie żaden zawodowy bokser moim zdaniem nie wygra. Zresztą rozmawiałem z prezesem kubańskim, bo byłem teraz na meczu Ukraina-Kuba i on był jako kierownik ekipy. On powiedział, że absolutnie z jego trzema, czterema zawodnikami żaden zawodowy zawodnik na świecie dzisiaj nie ma prawa wygrać. Żaden.
no właśnie, no to jest ciekawe, bo tak naprawdę ci zawodowcy nie biorą się znikąd, tylko wywodzą się z boksu amatorskiego. I jakby nie patrzeć, boks amatorski w tej chwili kształtuje ten boks zawodowy. No.
No to jest raz. Ja oglądam również gale różnego typu, nie tylko w Polsce, zagraniczne gale zawodowe i poziom tych walk naprawdę nie jest czasami, jest no, poniżej, dobrze poniżej średniego. No. Dobrze poniżej średniego, żeby nie mówić, że słaby.
Dlatego
Zdarza się kilka niezłych walk, natomiast rund nawet w walce, natomiast pozostałe są tragiczne.
no to jest kolejna jakby przewaga na przykład Ligi WSB, która pokazuje, że zestawia się zawodników podobnych sobie. Nie są to zawodnicy przypadkowi, tylko jednak, którzy już coś osiągnęli i nie jest to zestawianie tak jak w boksie zawodowym czasami.
I budowanie rekordu na słabych bokserach. To jest całkiem inna bajka.
Dokładnie do tego zmierzam. No dlatego też i gale WSB i nasze tutaj rodzime produkcje związane z Huzar z Poland cieszą się zainteresowaniem, krótko mówiąc.
No i należy poczekać na tę rywalizację zawodników zawodowych z naszymi aibowskimi, zobaczymy, jak to wypadnie.